Miło mi Państwa powitać w sobotę 20 maja, szczególnie serdecznie obchodzących dzisiaj imieniny Bazylich i Bernardów, którym składamy najlepsze życzenia. Zapraszam do oglądania teledziennika. Mieszkańcy największych radomskich osiedli Ustronia, Południa, Plant, Borek oraz części osiedla nad Potokiem byli przez 2 dni pozbawieni ciepłej wody. Powodem nie były jednak kolejne restrykcje Wojewódzkiego Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej. Tym razem to WPC-owi odcięto energię elektryczną. Taką decyzję podjął zakład energetyczny w Skarżysku Kamiennej, któremu WPC zalega z kwotą około 9 miliardów starych złotych. W efekcie stanęły pompy w potężnej kotłowni przy ulicy Żelaznej. Dopływ prądu wznowiono wczoraj przed godziną 15, po tym jak WPC zobowiązał się do spłaty części należności. Przekazanie pieniędzy ma nastąpić do środy, w przeciwnym przypadku energia zostanie wyłączona ponownie, poinformowano nas dzisiaj w zakładzie energetycznym w Skarżysku Kamiennej. Wczoraj natomiast podczas konferencji prasowej wojewoda Zbigniew Kuźmiuk powiedział, że WPC stoi na krawędzi utraty płynności finansowej. Z uwagi na zadłużenia ze strony spółdzielni mieszkaniowych nie może z kolei regulować swoich długów. W dzisiejszym teledzienniku ponadto m.in. obrady Piątej Wojewódzkiej Konwencji SDRP. Prezydent Kazimierz Wlazło o wczorajszej wizycie w Ministerstwie Edukacji Narodowej. Finał wojewódzki 24. konkursu polonistycznego. Pożar szybu kablowego w jednym z radomskich wieżowców. Rekrutacja nowych reporterów i prezenterów do Radia Rekord. Dzisiaj odbyły się obrady Piątej Wojewódzkiej Konwencji Socjaldemokracji Rzeczpospolitej Polskiej. Obradom przewodniczyła wiceminister Edukacji Narodowej poseł Danuta Grabowska, przewodnicząca Rady Wojewódzkiej SDRP.
W obradach uczestniczyło 116 delegatów, którzy dyskutowali m.in. jak ma być prowadzona kampania prezydencka.
I wiemy, że ta kampania będzie ostra, brutalna, a nawet chamska. Jako człowiek, który troszeczkę zajmował się sportami walki, wiem, że nie wolno przyjąć stylu walki przeciwnika, jeżeli się umie inaczej walczyć. My musimy stanąć godnie w te szranki i nie dać się sprowokować. Proszę Państwa, telewizyjną dyskusję właśnie.
W dalszej części obrad delegaci Piątej Wojewódzkiej Konwencji SDRP w głosowaniu tajnym udzielili wotum zaufania dla członków Prezydium Rady Wojewódzkiej. Danuta Grabowska, przewodnicząca Rady Wojewódzkiej SDRP, odniosła się do uchwały czwartej Krajowej Konwencji Socjaldemokracji Rzeczypospolitej Polskiej w sprawie kandydata na urząd prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego.
My traktujemy tę kandydaturę z całą powagą. Nie dlatego, że akurat jest to przewodniczący naszej partii, ale to musi być kandydat, który jest szansą dla Polski. Uważamy, że walory Aleksandra Kwaśniewskiego, jego wykształcenie, inteligencja, takt, umiejętności koncyliacyjne, umiejętności kompromisu, Sympatia do każdego praktycznie człowieka, nawet jeśli niekoniecznie myśli tak jak on, gwarantują poczucie stabilizacji, pewności, no a również i uznania Polski w świecie.
Wśród gości zaproszonych na dzisiejsze obrady był m.in. wojewoda radomski Zbigniew Kuźmiuk oraz przedstawiciele lewicowych organizacji społecznych i politycznych. Dr Józef Szymański z Klubu Kultury Humanistycznej imienia Tadeusza Kotarbińskiego zgłosił wniosek o powołanie Klubu Walki o Obiektywizm w telewizji.
W dzienniku telewizyjnym Dami usłyszałem, że na terenie Radomia powstał klub walki o utrzymanie niezależności telewizji polskiej. Walka o utrzymanie niezależności telewizji jest niczym innym jak walką o status quo obecne.
Ponieważ przedstawiciele opozycji zapowiadają, jak twierdzi Józef Szymański, bardzo drastyczną kampanię wyborczą, Klub Kultury Humanistycznej chciałby, aby SDRP i cały Sojusz Lewicy Demokratycznej powołał do życia Klub Walki o Obiektywizm w telewizji, gdyż obecna telewizja jego zdaniem jest nieobiektywna. Przewodniczącą klubu miałaby zostać Regina Pawłowska, a Adam Włodarczyk byłby jej zastępcą. Propozycja ta została nagrodzona przez zebranych gromkimi brawami.
Prezydent Radomia Kazimierz Wlazło przebywał w piątek w Ministerstwie Edukacji Narodowej.
Wizyta w Ministerstwie Edukacji Narodowej dotyczyła dwóch kwestii, m.in. finansowania liceów ogólnokształcących oddawanych w roku bieżącym. Na ten cel potrzebnych jest 1,5 miliarda starych złotych.
I tutaj mam nadzieję, że zaangażowanie pani minister pozwoli zabezpieczyć środki na ten cel, bo tak się złożyło, że w roku ubiegłym nikt nie zaplanował uruchomienia tych placówek, więc one w budżecie oświaty szkół średnich i liceów ogólnokształcących nie pojawiły się. Trzeba teraz tą sprawę nadrabiać.
Natomiast druga kwestia dotyczyła dofinansowania przez Ministerstwo Edukacji Narodowej budowy szkoły podstawowej nr 21 na osiedlu Południe.
W publicznej szkole podstawowej nr 32 odbył się dzisiaj 24. wojewódzki konkurs polonistyczny. Do finału przystąpiło 213 uczniów z ósmych klas szkół podstawowych województwa radomskiego.
Dzisiejsze eliminacje są eliminacjami pisemnymi. Składają się jakby z takich dwóch części. Pierwsza część jest to samodzielna analiza i interpretacja utworu literackiego, krótkiego utworu literackiego, który jest wydrukowany, każdy uczeń może go swobodnie odczytywać.
Następnie są ćwiczenia z zagadnień z literatury, z teorii literatury, z nauki o języku oraz z kształcenia kulturalnego, to znaczy dotyczące filmu, teatru, radia, telewizji.
We czwartek około północy mieszkańcy wieżowca przy ulicy Struga 19-21 powiadomili straż pożarną o pożarze w środkowej klatce bloku. Przypuszczano, że po raz kolejny został podpalony zsyp. Przybyli na miejsce strażacy stwierdzili jednak, że pali się szyb kablowy, którym prowadzone są przewody elektryczne, telefoniczne oraz kable telewizji Dami. Powodem pożaru mogło być zwarcie instalacji bądź umyślne podpalenie znajdujących się w tunelu śmieci. Strażacy twierdzą, że nie jest to pierwszy tego typu przypadek. Niedawno spłonął doszczętnie szyb kablowy w wieżowcu przy ulicy Chrobrego. Projektant tego i podobnych budynków umieścił w szybie kablowym rurę z sypu śmieci. Prawdopodobnie są miejsca, w których jest ona nieszczelna, ewentualnie mieszkańcy wrzucają część śmieci do otworu poniżej szuflad zsypów, znajdujących się na półpiętrach. Często zdarza się bowiem, że podczas wysypywania śmieci do niezbyt wygodnych szuflad, część z nich ląduje na podłodze. Zebrane na szufelkę są wrzucane do otworów poniżej szuflady, gdyż zazwyczaj jest ona w tym momencie zamknięta. W efekcie tuż obok szafy rozdzielczej, do której doprowadzone są przewody energetyczne, leży sterta śmieci, nieusuwanych przez pracowników firm zajmujących się ich wywozem. Nie mogą tego zrobić, gdyż tunel nie jest dostępny od strony zsypu. Śmieci leżą wyżej. W tym przypadku po rozbiciu ściany usunięto pół wywrotki różnego rodzaju odpadków. Pracownicy administracji na miejscu stwierdzili, że było ich mniej, tyle że wcześniej podczas akcji gaśniczej strażacy wyciągnęli połowę poprzez spaloną tablicę rozdzielczą. Efektem pożaru jest pozbawienie prądu mieszkańców środkowej klatki do czasu wymiany przewodów spalonych do wysokości piątego piętra. Zdaniem strażaków albo należy poprawić konstrukcję zsypów, albo całkowicie wyłączyć je z eksploatacji. W Radiu Rekord odbył się dzisiaj konkurs na prezenterów i reporterów. Zgłosiło się ponad 60 osób.
Być może trafimy kogoś operatywnego, sprytnego, jak to się mówi, z iskierką radiowca we krwi. Liczymy głównie na ludzi poważnych, w miarę dorosłych, a więc na pewno pełnoletni mają tutaj szansę. Wykształcenie na pewno po maturze, a więc średnie, pełne. Studenci są mile widziani i osoby, które związane były z dziennikarstwem. Bardzo ciężko jest w Radomiu wyłowić kogoś, kto miałby wcześniej praktykę dziennikarską, bądź to radiową, telewizyjną, czy nawet w gazetach. Próbujemy. Czy nam się to uda, będzie po prostu można usłyszeć na antenie już niedługo. Poziom jest bardzo różny. Przychodzą ludzie, którzy czasami nie zdają sobie sprawy z własnej wady wymowy, z niedoskonałości, ale trafiają się też bardzo poważne osoby, takie, które przyszły tutaj planując to wcześniej, myśląc o tym i od razu przy tych ludziach widać pewien poziom, który pozwala na to, aby w ogóle podjąć z nimi dalsze rozmowy.
Zapraszam do obejrzenia i wysłuchania przeglądu prasy. Komisja Krajowa NSZZ Solidarność podjęła w środę decyzję o utworzeniu ponadregionalnego radia, które objęłoby swoim zasięgiem 15 regionów związku, wśród nich Radom. Czytamy w sobotnim Echu Dnia. Rzecznik prasowy Radomskiej Solidarności Andrzej Belina powiedział, że decyzję tę podjęto przed zjazdem krajowym, gdyż 26 maja upływa termin składania wniosków koncesyjnych. Solidarność ma mieć 60% udziałów w tworzonej spółce. Sobotnia Gazeta w Radomiu informuje o zatrzymaniu sprawców napadu na dom jednorodzinny w miejscowości Krążel, gmina Chynów. W środę trzej mężczyźni w kominiarkach wtargnęli do domu, sterroryzowali pistoletem domowników, ukradli kilkadziesiąt milionów starych złotych. Zatrzymani mieszkańcy Grójca i Pionek nie przyznają się do winy. Policjanci znaleźli jednak pozostawioną reklamówkę ze sznurami identycznymi jak te, którymi skrępowano ofiary. Kajdanki pod łóżkiem, na którym spali w momencie zatrzymania, znaleziono pistolet Walter z tłumikiem. Policjanci odszukali też miejsce, w którym sprawcy sprawdzali przed napadem posiadaną broń. Sobotnie Słowo Ludu, a konkretnie Radomiak, poświęca wiele miejsca jubileuszowi 85-lecia swojego imiennika, RKS Radomiak. Kibice znajdą tutaj wyniki plebiscytu, rozmowy z laureatami, kalendarium historii klubu oraz zestawianie najlepszej w historii Radomiaka jedenastki, stworzonej na podstawie wyników głosowania czytelników Słowa Ludu i widzów telewizji Dami. Dla fanów Radomiaka to prawdziwy skarb kibica. W sobotnim Życiu Radomskim znajdą Państwo tekst dotyczący fali przestępczości napływającej do Polski ze wschodu, z Rosji i Ukrainy. Plagą nie tylko radomskich bazarów stali się nielegalnie handlujący obywatele byłego Związku Radzieckiego. Napadów nie tylko na swoich ziomków, ale i Polaków dokonują tzw. reketierzy. Policja twierdzi jednak, że zagrożenie maleje po zakończeniu wycofywania wojsk radzieckich z Niemiec. Z Dziennika Radomskiego polecamy dwa teksty, 2 do 1, traktujący o sporze pomiędzy Kościołem a Radoskórem dotyczącym hali przy ulicy Waryńskiego oraz reportaż Piotra Kutkowskiego o samobójstwie, jakie popełnili dwaj nastoletni mieszkańcy Zwolenia. Próby odpowiedzi dlaczego znajdą Państwo w tekście Zdziczały sad. Mimo niesprzyjającej pogody dzisiejsza giełda samochodowa nie należała do najmniejszych. Zgodnie z Państwa sugestiami podajemy ceny najpopularniejszych samochodów. Kolejna z Państwa sugestii to podawanie cen w starych złotych, a więc po kolei. Fiaty 126P, 93 rok 75, 68 milionów, 92 77, 70 milionów, 91 61, 58 milionów, 90 55, 51, 89 51, 48 milionów, 88 36 milionów, 87 36,5 miliona, 86 34 miliony, 85 30 milionów. Fiat 126P bis z 89 roku 50 milionów, z 88 39 milionów.
FSO 1500 z 91 roku 75 milionów, z 90 69 milionów, z 89 65 milionów, 88 50 milionów, 87 48 milionów, 86 34 miliony, 85 28 milionów. Cinquecento 700 z 92 roku to wydatek 115 milionów złotych. Cinquecento 900 149 milionów złotych. Polonez z 91 roku kosztował 80 milionów złotych, z 90 77 milionów, z 89 73, z 88 60, z 87 56, z 86 42 miliony. Polonez Caro z 93 roku 125 milionów złotych, z 92 110, z 91 90 milionów złotych. Łada Samara z 91 roku 112 milionów złotych, Łada 2107 z 92 125 milionów złotych, z 89 87, z 88 78, z 87 70 milionów, z 86 63 miliony złotych. Skoda Favorit z 91 roku 115 milionów, natomiast Skoda 105 120 z 88 roku 63 miliony złotych, z 87 56, z 86 47 milionów złotych. Na zakończenie przypomnę, że na kartodromie Automobil Klubu Radomskiego rozpoczęła się dzisiaj dwudniowa impreza. Wyścigowe motocyklowe Mistrzostwa Polski Młodzików w klasach 50 i 80 cm3. Każdego dnia odbywają się cztery wyścigi, po dwa w każdej klasie. Dzisiaj z uwagi na zimno i padający deszcz przybyło na tor niewielu kibiców. Organizatorzy zapraszają jutro od godziny 10. Wstęp jak zwykle bezpłatny. Jutrzejsze wyścigi potrwają do godziny 12, natomiast przegląd wydarzeń rozpocznie się jak zwykle o 17:15. Zapraszam, teraz żegnam się już z Państwem. Do zobaczenia.